Wystarczy wpisać w Google płukanka silnika, a wyskoczy tysiąc artykułów. Tylko dziwnym trafem większość z nich napisały firmy produkujące te środki albo sklepy, które je sprzedają. Dlatego dziś podejdziemy do tematu uczciwie i powiemy wprost, kiedy warto, a kiedy absolutnie nie warto używać płukanki przed wymianą oleju. Jedziemy. Pierwsze pytanie. Czy płukanie silnika to obowiązkowy etap każdej wymiany oleju? Internet często tak sugeruje, ale prawda jest bardziej skomplikowana. Nie ma tu jednej odpowiedzi tak albo nie. Wszystko zależy od konkretnej sytuacji. Kiedy polecamy płukanie silnika? Po pierwsze, gdy olej w silniku był zbyt długo. Na przykład planowałeś wymianę co dziesięć tysięcy kilometrów, a zrobiło się piętnaście. Albo auto jeździło w ekstremalnych warunkach, wysokie obroty, przegrzewanie. Wtedy w oleju tworzą się osady, więc rozsądnie jest oczyścić układ. Po drugie, jeśli do oleju trafiło coś, czego tam być nie powinno, benzyna, płyn chłodniczy, to jasny sygnał, że zwykła wymiana oleju może nie wystarczyć. Po trzecie, gdy zmieniasz markę lub lepkość oleju. Różne produkty mają inne pakiety dodatków i choć zwykle się dogadują, czasem warto się zabezpieczyć. A kiedy płukanie nie jest potrzebne? Jeśli masz auto od nowości, regularnie wymieniasz olej zgodnie z zaleceniami producenta i używasz jakościowych produktów, nie ma sensu płukać czegoś, co jest czyste. Zwłaszcza że większość nowoczesnych olejów i tak zawiera dodatki czyszczące, a brud osiada w filtrze oleju. Do tego on właśnie służy. A kiedy lepiej nie ryzykować w ogóle? Jeżeli kupiłeś używany samochód i nie wiesz, co się w nim działo, a w silniku mogą być grube nagary, nie lej pięciominutówek na ślepo. Te środki działają agresywnie, odrywają duże kawałki osadów, które mogą zatkać kanały olejowe lub filtr. Efekt? Zamiast czystego silnika laweta i rachunek w tysiącach złotych. Ironia? Bez płukanki silnik jeździłby dalej, bo osady siedziały spokojnie w misce olejowej. Co wtedy zrobić? Jeśli naprawdę chcesz wyczyścić układ, a nie znasz stanu silnika, jedyne bezpieczne rozwiązanie to demontaż miski olejowej i czyszczenie mechaniczne. Dopiero później można użyć płukanki, żeby doczyścić trudno dostępne miejsca.
Jakie są opcje płukania? Pierwsza, specjalny olej do płukania silnika, zwykle na bazie mineralnej, z dużą ilością dodatków czyszczących. Minus, trzeba na nim pojeździć kilka dni w trybie dziadek w niedzielę. Mało kto dziś ma na to czas. Druga, popularne dodatki typu płukanka pięciominutowa. Wlewasz przed wymianą, odpalasz silnik na kilka minut i spuszczasz olej. Działa szybko, dlatego ludzie je lubią. Ale powtarzam, tylko wtedy, gdy wiesz, w jakim stanie jest silnik. Trzecia metoda, najbezpieczniejsza, ale najdroższa. Dwie lub trzy szybkie wymiany oleju dobrej jakości w krótkich odstępach. Filtr też wymieniasz za każdym razem. Skutecznie i bez ryzyka, ale koszt wyższy. Podsumowując, płukanka to nie jest magiczny eliksir. Ma swoje miejsce, ale i swoje ryzyka. Nie rób tego, bo tak robią wszyscy, albo bo mechanik powiedział. Producenci aut w instrukcjach nie przewidują tego jako standardowej procedury. To już daje do myślenia, prawda? A teraz pytanie do Was. Płukaliście kiedyś silnik? Jakie efekty? Dajcie znać w komentarzach. Dobre i złe historie chętnie omówimy w kolejnym odcinku.